Pedrinho i Hartstein. Pedrinho broni Burzej. Andre Luis kapitalnie rozegrany ten stały fragment gry. Jankowski, Jankowski dobrze teraz kontroluje piłkę. Próba zagrania po linii, ale odbierają futsalówkę konstruktorzy. Adriano, Ludgero, Adriano, ależ to pograli! Teraz podopieczni Dawida Grubalskiego. Zobaczymy, jak zareagują podopieczni Rafała Krzyśki. Kapitalna daleka piłka! Świetnie Zadroga, no i to musi być czerwona kartka dla Oskara Dmochewicza, który w tej sytuacji... Jest gwizdek. Brodzki kapitalnie Zadroga! Zadroga. Daleka piłka! 2-0, coś nieprawdopodobnego! Constract w osłabieniu zdobywa gola na 2-0, a to są kapitalne minuty golkipera drużyny gospodarzy. Aktualnie 24 gole. Jakuba Raszkowskiego, może o tym za chwilę. Pedrinho, nie, Ludgero Lopes! 3-0, ależ swobodnie czuje się dzisiaj Constract na parkiecie. Deco, Ludgero. Ludgero! 4-0 w Lubawie. Dublet Ludgero Lopeza, który tym samym zdobył swojego 10. gola w obecnym sezonie. Pedrinho i Seget, Pedrinho, Pedrinho! 5-0! Czarodziej z kraju kawy po raz kolejny trafia do siatki w Fogo Futsal Ekstraklasie. Adriano. Jankowski, Adriano broni Banasiak! Adriano dobija i brawo teraz dla bramkarza Clearexu Chorzów. Dewucki, Dewucki od razu podwojony, no i zobaczmy, jak szybko tracą piłkę goście. Pedrinho. Borkowski, Raszkowski! Ludgero! 6-0 na parkiecie w Lubawie. Pedrinho i Jankowski, Pedrinho, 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 Kriezel! 7-0 na parkiecie w Lubawie. Seget, jeszcze raz, Łuszczek. Ćwielong uderza fantastycznie Zadroga po raz kolejny w tym spotkaniu. Dewucki zostawia futsalówkę Mizgajskiemu. Ten w pole karne! Mamy bramkę dla Clearexu Chorzów! Przemysław Dewucki zdobywa pierwszego gola dla drużyny gości. Pedrinho i Hartstein. Pedrinho. Cały czas ten jego charakterystyczny tutaj naprowadzanie piłki, rykoszet!
Pedrinho, Pedrinho, zejście na prawą nogę, jeszcze jeden zwód! Pedrinho ponownie świetnie Kacper Burzej. Łuszczek, Burzej. Daleka piłka. Jest gwizdek sędziego. Żółta kartka dla Huberta Zadrogi. Tym razem nie było to najlepsze wyjście i to będzie krótki rzut karny ponownie. Tym razem Mariusz Seget egzekutorem tego stałego fragmentu gry. Uderzenie! 7-2 na parkiecie w Lubawie. Sebastian Brodzki zatrzymany. Sędlewski, przewaga Konstraktu w tym kontrataku. Dekowcinka, Mizgajski wybija futsalówkę z linii bramkowej. Pedrinho, Ludgero, Alasuutari! Ulala, ależ to pograli teraz! Zawodnicy! Malaguti. Malaguti zejście na prawą nogę, uderzenie! 9-2! Golkiper Clearexu. Madziąg po linii, Ludgero. Ludgero i Seget. Madziąg! Co tutaj się dzieje? 10-2 na parkiecie w Lubawie. Jaakko Alasuutari. Ludgero na prawą nogę. 11! No z atomową prędkością tutaj teraz podopieczni Dawida Grubalskiego. Seget, Seget, lewa noga! Fantastycznie Zadroga. No i zobaczmy kontra Konstraktu. Sędlewski, uderzenie, słupek ratuje teraz Clearex. Uspokoił teraz tę akcję i chyba już nie będzie chciał przeprowadzać kolejnego ataku. Ostatnie sekundy. Jest syrena końcowa. Constract Lubawa demoluje na własnym parkiecie Clearex Chorzów. Aż 11-2 dla gospodarzy. 4 z bramki zdobył Ludgero Lopes. Po dwie dorzucili Adriano Lemos da Silva i Jaakko Alasuutari. Natomiast po jednej Tomasz Kriezel, Malaguti, Pedrinho. Natomiast dla drużyny gości jedyne bramki zdobyli Przemysław Dewucki i Mariusz Seget. No i to by było na tyle.